Po raz drugi startowaliśmy w kategorii posterów na takiej konferencji międzynarodowej, która nazywa się European Urban Green Infrastructure Conference. W tym roku odbyła się ona w Londynie. No jest tam ogromna rzesza kandydatów z całej Europy, startujących w różnych kategoriach. No i szczerze mówiąc, nie byliśmy pewni, czy uda nam się zdobyć aż tak wysokie wyróżnienie, czyli główną nagrodę. A tutaj wczoraj w trakcie gali wręczenia nagród okazało się, że to właśnie projekt Ogrodów, Ogrodów Krakowian zdobył pierwsze miejsce w kategorii Implemented Green Infrastructure. To, co odróżnia parki kieszonkowe, które mamy w Krakowie od innych tego typu realizacji w Polsce, to przede wszystkim pewien element edukacyjny, który każdy z nich zawiera. Każdy osnuty jest według pewnego motywu, który zawsze niesie ze sobą pewne przesłanie. Czy to jest park matematyczny, czy to jest park przy Dębie Celarowskim, czy to jest ogród kwietny. Zawsze tam znajdziemy wiele informacji dodatkowych. Ludzie przychodzą, czytają te informacje, dzielą się nimi z dziećmi, bawią się tymi elementami, które tam są i przez to się uczą. Będziemy wkrótce również w dodatku gazecie Kraków kropka p l e, taką publikować zabawę dla mieszkańców, e, która polega na tym, że właśnie trzeba odwiedzić te parki kieszonkowe i odpowiedzieć na pewne pytania, e, których odpowiedź można zaczerpnąć właśnie z wizyty w tym miejscu.